Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej części programu Dzień z Republiką. Witam Państwa i witam również mojego i Państwa gościa, pani Beata Kempa, eurodeputowana Solidarna Polska. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie panią redaktor, witam telewidzów.
Pani poseł, pisze pani na swoim Twitterze, że oczekuje pani, że Donald Tusk wyrzuci Radosława Sikorskiego za wpis na Twitterze z Platformy. No, Borys Budka dzisiaj powiedział, że w Platformie nie karają za tweety, tylko zastanawiam się, czy dzisiaj politycy opozycji nie wiedzą tak do końca, jak postąpić w tej sytuacji, nie chcą się tłumaczyć, czy rzeczywiście bardzo mocno się wstydzą za kolegę?
No, przede wszystkim mieli czas, żeby utemperować swojego kolegę, ponieważ to nie jest jego pierwsza radosna twórczość na Twitterze. Pamiętacie Państwo również, kiedy dotykał godności kobiet, w tym przypadku mniej. To coś niesamowitego. I nie poniósł żadnych konsekwencji. To są dzisiaj skutki, ale pomijając ten osobisty wątek, jest jeszcze jedna funkcja, z której powinien wylecieć, mianowicie delegacja do spraw stosunków amerykańskich z Amerykanami, ze Stanami Zjednoczonymi, przepraszam, w Parlamencie Europejskim są takie delegacje, tak? I akurat Radosław Sikorski jest przewodniczącym tej delegacji do spraw stosunków ze Stanami Zjednoczonymi. I tutaj również powinna być cofnięta rekomendacja, po prostu cofnięta rekomendacja, nie liczyć na to, że może obudzą się władze Parlamentu Europejskiego, tylko po prostu powinna być cofnięta delegacja, rekomendacja na szefa takiej delegacji. To po pierwsze. I po drugie, sprawa jest bardzo poważna, dlatego że bagatelizowanie tego, uciekanie od tematu, bo ja bym to nazwała tam jakaś rozmowa, grożeniem paluszkiem, niejednokrotnie pewnie tak bywało i Radosław Sikorski ma to za nic, ponieważ czuje się mocno w tym, co robi. Tylko no, w tej sytuacji to jest kwestia też bezpieczeństwa naszego kraju, a może przede wszystkim bezpieczeństwa naszego kraju. Powinniśmy pokazać też w tym momencie całemu światu, że obowiązują u nas jakieś standardy, prawda? Szczególnie jeśli idzie, jeszcze raz powtarzam, o bezpieczeństwo. To jest poważny problem, dlatego że to, co się stało, jeśli idzie o te wybuchy, prawda, na Morzu Bałtyckim i te uszkodzenia.
Już mamy informację o czwartym wycieku.
Dokładnie. I ja myślę, że nie daj Panie Boże takiej katastrofy, również tym katastrofy ekologicznej, z którą się nie pozbieramy. No, on sobie igra z ogniem w tym momencie. I sam fakt, że to rezonowało na Kremlu, czy Co przewidywaliśmy, czytając tego tweeta, byliśmy tego pewni, no pokazuje, że to nie tylko było nieodpowiedzialne, ale przede wszystkim było szkodliwe. I dlatego uważam, że powinien ponieść natychmiast konsekwencje, również po to, żeby każdy kolejny, kto będzie dzisiaj wiedząc, że jesteśmy w bardzo poważnym stanie, również wojny jako kraj sąsiadujący, bo ponosimy bezpośrednie konsekwencje tej wojny, no naprawdę trzeba w tej chwili, w tej sytuacji geopolitycznej bezpieczeństwa ogólnego, militarnego, ale i też energetycznego bardzo uważać.
No dobrze, pani poseł, to ja zapytam, czy dzisiaj tym wpisem są również oburzeni, oburzone koleżanki i koledzy z Europarlamentu?
Częściowo tak, bo tutaj, kiedy te rozmowy takie odbywają się bardzo kuluarowe, to na pewno jeśli idzie o naszych kolegów prawicowych, no to oni bardzo mocno śledzą to, co dzieje się w tej chwili w związku z wojną w Ukrainie, bo wszystko jest tutaj podporządkowane tej kwestii, a w szczególności wszyscy obawiają się o swoje bezpieczeństwo energetyczne, bo to, jak Państwo wiecie i wszyscy to odczuwamy, wyzwala również inflację i te zjawiska są we wszystkich krajach Unii Europejskiej, a także w tej chwili już na świecie, bo przecież za tym jeszcze idzie bezpieczeństwo, zaburzone bezpieczeństwo żywnościowe, o czym tutaj mówi się, przyjęliśmy przecież też specjalny raport w tej sprawie. W związku z powyższym no, Radosław Sikorski zachowuje się naprawdę skandalicznie i on sam nie odejdzie, bo jego ego jest absolutnie zaburzone, więc on tutaj nie będzie sam takiej refleksji nie poweźmie, ale ma swoich szefów, ma swoich mocodawców i oni powinni czuć tą odpowiedzialność za również nasz kraj, dlatego że Putin rozpoczął skrajnie niebezpieczną grę, począwszy oczywiście od lutego, nawet już od 2014 roku, ale od lutego, potem od wojny hybrydowej, jeśli idzie o atak na nasze granice, no a teraz to, co się dzieje w Ukrainie, to wszyscy doskonale widzimy, ale musimy wiedzieć, że to są ogromne tragedie. No przecież wywożenie i zsyłka dzieci małych do Rosji, a tutaj ktoś, komu jest dobrze w tej Unii Europejskiej, uważa, że może sobie wpisać jakiekolwiek bzdury i wzmacniać ten reżim, no po prostu to jest niedopuszczalne.
Pani poseł, Radosław Sikorski tego tweeta na jego koncie twitterowym już nie ma, to prawda, ale koledzy z opozycji no tak tłumaczą się, nie chcą się tłumaczyć, uciekają od tych pytań, ale Radosław Sikorski na Twitterze jednak został, zostaje i wciąż pisze. Psychoprawicy trzeba tłumaczyć. Dodaję tutaj, cytuję Joe Bidena, który w języku polskim mówi, jeśli Rosja dokona inwazji, wtedy nie będzie już Nord Stream 2, położymy temu kres. Czyli kolejna jakaś insynuacja. Ale Kolejną insynuację rozumiem, ale zastanawiam się jeszcze, kogo nazywa Radosław Sikorski psychoprawicą. Po co ten język nienawiści, bo tyle o nim rozmawiamy od też tak długiego czasu.
Tak, no, mówili o języku nienawiści, szczególnie jego ugrupowanie. Pamiętamy, że były też propozycje, żeby karać za język nienawiści. Wciąż obrzucali polską prawicę winą za prowadzenie tego typu sporów, a okazuje się, że tutaj on wiedzie prym. No, to nie jest jego pierwszy tego typu wpis, pani redaktor. Wystarczy na przykład naprawdę w nieodległej historii, a przecież tego nie kasował, zobaczyć, co wypisuje na Twitterze. Jedni mówią, że to jest kwestia stabilności emocjonalnej i jego emocji. Inni mówią, że jest to absolutnie skrajny cynizm. Ja dodaję, że dodaję do tych dwóch elementów absolutną nieodpowiedzialność i butę. I butę. On nigdy nie poniósł konsekwencji swoich czynów. I dlatego ta buta, moim zdaniem, będzie pozwalała mu posuwać się dalej. Tą odpowiedzialność już teraz ponosi bezpośrednio Donald Tusk jako jego szef. I tak to postrzegam. Uważam, że powinien coś po prostu z tym zrobić.
A tak pod kątem wyborczym...
Szkolenia, czy jakieś takie szkolenia nawet z obniżania poziomu agresji u siebie niewiele już mu pomogą. I szkolenia, jak posługiwać się mediami społecznościowymi, będąc na takim, a nie inne, pełniąc takie, a nie inne funkcje, też już nie pomoże. Po prostu powinien ponieść konsekwencje od swojego własnego szefa.
Pani poseł, a tak pod kątem wyborczym, tak po prostu wyborczo myśląc i patrząc, czy takie sytuacje opłacają się dzisiaj opozycji, która twierdzi, że w sondażach ma pierwsze miejsce, że zjednoczona opozycja wygra następne wybory, ale ja się obawiam jednak, że za rok te wypowiedzi mogą być przypominane Radosławowi Sikorskiemu.
No one odniosły już skutek bardzo negatywny dla Polski. Polacy jednak, nawet ci, którzy nie do końca kochają polską prawicę, ale jednak odnotowuję też w rozmowach z nimi, takich mam tu wiele osób, chociażby w okręgu wrocławskim czy opolskim, ale oni mówią dokładnie, nam się nie podoba to, że opozycja atakuje nasz kraj poza granicami kraju, że nie potrafi stanąć, prawda, jak równy z równym wszyscy razem w obronie naszego kraju w sytuacji, kiedy blokowane nam są jakieś fundusze, czy mnożone problemy bardzo wyimaginowane, czy zagrożone było bezpieczeństwo energetyczne, jak w przypadku jednoosobowej decyzji o zamknięciu Turowa. Więc na pewno muszą sobie tutaj, to jest ich sprawa, ja nie chcę tutaj niczego radzić. Oczywiście, że powinno to być przypominane, dlatego że tu chodzi o odpowiedzialność za kraj. To już nie jest jakaś nasze spory polityczne, czy nie będzie to kwestia kampanii politycznej, tylko kwestia przypomnienia bardzo poważnej sprawy, jaką jest odpowiedzialność za kraj w sytuacji, kiedy bierze się stery, czy ubiega się o stery, o kierowanie krajem.
Okej. Mhm.
Więc to jest oczywiste, to są nieodpowiedzialni ludzie i to powinno być absolutnie przypominane.
Dobrze. Dobrze, to ja jeszcze muszę zapytać, bo ten wpis został bardzo poważnie potraktowany przez Stany Zjednoczone, które wydały jasne, zdecydowane oświadczenie, że jest to element rosyjskiej dezinformacji.
Tak.
No chyba nie ma też już nic gorszego niż zaliczenie właśnie takiego polityka, który zajmował ważne stanowiska, do tego worka z dezinformacją rosyjską.
Oczywiście jest to, pani redaktor, komunikat dyplomatyczny jasny, bardzo jasny, bardzo dobitny, dobitniejszego być nie może, że jest to element rosyjskiej dezinformacji.
Wizerunkowo?
No to niechże się ten Sikorski zastanowi, czy z tym swoim całym dorobkiem, dzisiaj nazwany jako element rosyjskiej dezinformacji, to jeżeli taki element rosyjskiej dezinformacji w swoich szeregach chce mieć Donald Tusk, to proszę bardzo, tylko krajem nigdy rządził nie będzie, bo my sobie nie życzymy, żeby agresor i ci, którzy dzisiaj będą odpowiadać za ludobójstwo, potężne ludobójstwo na Ukrainie i kolejne nieszczęścia, które również i swojemu krajowi fundują, żeby no, ten element rosyjskiej dezinformacji był elementem, który miałby rządzić w naszym kraju.
Mhm.
No po prostu nie. I uważam, że powinniśmy wszyscy z tego wyciągać wnioski i to daleko idące wnioski również przy urnach wyborczych.
Powinniśmy się również zabezpieczyć nasz kraj, ale nie tylko nasz kraj, bo wszystkie kraje, które odpowiadają za Baltic Pipe. Powinniśmy teraz szczególnie uważać na tę nowo otwartą inwestycję.
Ale rzeczywiście, że tak, ale ja no, wierzę i ufam tutaj, że byłam też dwukrotnie członkiem rządu, trzykrotnie biorąc jeszcze pierwszy rząd, nie ministrem wtedy konstytucyjnym, ale też brałam udział. Ja wierzę, że w tym przypadku przede wszystkim polskie służby, które na pewno też no, współpracują ze służbami odpowiedzialnymi za bezpieczeństwo w innych krajach, krajach członkowskich Unii Europejskiej, ale nie tylko, przede wszystkim z krajami Stanami Zjednoczonymi, z krajami NATO, że tutaj te wszystkie elementy infrastruktury krytycznej, w tej chwili widzimy, że Putin nie cofnie się przed niczym i my musimy te wszystkie elementy, nie tylko Baltic Pipe, ale również mamy inne elementy infrastruktury krytycznej, muszą być w sposób szczególny na pewno chronione. Pomijam fakt, że tak naprawdę, panie redaktor, wszyscy powinniśmy mieć oczy dookoła głowy dzisiaj i stanąć murem w obronie bezpieczeństwa Polski w każdym jej rozmiarze, bo to nie tylko bezpieczeństwo granic, ale przede wszystkim w każdym rozmiarze, bo Putin po prostu zaczął być nieobliczalny, miota się i zaczął być bardzo, znaczy nie zaczął, jest, ale w tej chwili nasiliła się skala jego nieobliczalnych zachowań.
Mhm. Pani poseł, W piątek Władimir Putin ma wygłosić oświadczenie, ale jest coraz odważniejszy w swoich groźbach. Grozi całemu światu tak naprawdę, bo to trzeba powiedzieć wprost Ukrainie, ale całemu światu użyciem broni atomowej. Szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych Zbigniew Rau powiedział w wywiadzie dla telewizji NBC News, że NATO powinno odpowiedzieć na ewentualny rosyjski atak jądrowy na Ukrainie w sposób konwencjonalny, ale dewastujący. To znaczy w jaki sposób?
Minister spraw zagranicznych w swojej bardzo dobrej, bardzo wyważonej i słusznie wypowiedzi wskazuje na jedną kwestię. No my nie możemy zachowywać się tak jak oszalały agresor, tak? A w tej chwili tak zachowuje się Władimir Putin. On grozi, oczywiście zawsze trzeba, chce też wywołać panikę, lęk, strach, to jest jakby jego podstawowy element, bądź ewentualnie wystarczy, że uzyska jeden komunikat od kogokolwiek z nas, jakiegokolwiek kraju członkowskiego, na przykład NATO, prawda, krajów członków NATO, że odpowiemy tym samym, że użyjemy tej broni również. On może potraktować jako momentalnie wyrwany z kontekstu i poprzez propagandę komunikat dla swojego kraju, jako uzasadnienie użycia tej broni jako pierwszy. To nie jest skomplikowane, to tak działa po prostu w tej sytuacji. Taki modus operandi takiego dyktatora. On potrzebuje uzasadnienia użycia tej broni. Wystarczy, że będzie nieumiejętna odpowiedź ze strony dyplomacji któregokolwiek z krajów, on po prostu to zrobi. I dlatego nie można dać mu, po pierwsze, my nie możemy dać pretekstu, ale po drugie rzeczywiście dać komunikat, który będzie skrajnie odstraszający dla niego, dlatego że on już dzisiaj ma też komunikaty od wewnątrz. One są jeszcze bardzo słabe, bo mimo iż tutaj prasa opisuje i słusznie i dobrze te wszystkie zjawiska, które się dzieją w związku z tym częściową mobilizacją, czy mobilizacją moim zdaniem bardzo chaotyczną, ale jednak na całego w Rosji, to jednak oddolnie zaczyna ta wojna rzeczywiście, tak jak ktoś mądrze powiedział, trafiać teraz pod każdą strzechę w Rosji, może obudzi wreszcie myślenie mimo tej potężnej propagandy. Ale mimo wszystko on chce wzbudzić w nas po pierwsze strach, a my nie możemy jak gdyby tutaj ulec tego typu strachowi. Musimy być bardzo, bardzo, tego typu emocjom musimy być bardzo odporni i wyważeni, ale i też powiedzieć, no, że jeżeli będziesz posuwał się dalej, no to my też mamy środki, też mamy metody, też mamy takie możliwości, żebyś przestał straszyć i przestał też zabijać ludzi, prawda? Więc to jest oczywiste i tą wypowiedź uważam za bardzo mądrą i bardzo wyważoną.
Pani poseł, co z tą solidarnością w Europarlamencie?
W sensie krajów członkowskich. No, bardzo, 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 tak.
mówię tutaj między innymi o krajach właśnie takich jak Francja, jak Niemcy. Nie czuje pani jakby złości nawet w tych zakulisowych rozmowach ze swoimi kolegami, koleżankami?
To znaczy, tak, no my też często rozmawiamy w ten sposób, że jakby staramy się Bo ja zastanawiałam się, pani redaktor, rzeczywiście kiedyś długo nad tym, dlaczego tak się dzieje, dlaczego tak jest, dlaczego nie ma zrozumienia natychmiastowego, takiego wręcz intuicyjnego, że to, co robi Putin, jest naprawdę złe, odrażające i groźne przede wszystkim również dla nich samych. Otóż ja ich nie usprawiedliwiam, bo to nie o to chodzi. Po pierwsze interesy. Na pewno te interesy brały górę. No ale dzisiaj widzimy, że w tym wszystkim się wszystko bardzo pogmatwało, bo chociażby te wycieki, prawda, i to, że projekt Nord Stream 2 misternie budowany przez lata legł na dnie i będzie rdzewiał.
No chyba że Niemcy będą chciały naprawiać.
No, nie sądzę, żeby to było możliwe, jeśli tak, to w bardzo krótkim czasie, w bardzo długim, przepraszam, czasie. Więc po pierwsze interesy, po drugie, jednak w tych krajach nigdy nie doznano tego, co znaczy komuna, co znaczy okupacja sowiecka, jak to wygląda, jakie są jej skutki również długofalowe, bo my do dzisiaj czujemy skutki, tak, prawda? Również te psychologiczne tej okupacji. Oni tego nie doznali i oni stąd absolutnie nie znają modus operandi Putina i tej całej władzy, i tej całej szajki. I ta naiwne wierzenie, że on się, nie wiem, zmieni, że pod wpływem jakichkolwiek innych komunikatów, czy rozbicia naszej, chciał rozbicia tej solidarności. No jakby tutaj jeszcze te działania są takie też troszeczkę jak chochoła na słomianych nogach. No proces decyzyjny jest bardzo zaburzony w Unii i w tej sytuacji samo zapewnianie werbalne, prawda, czy też sankcje, owszem, kolejny pakiet sankcji wyszedł. I to jest dobre, bo sankcje powinny być i absolutnie pierwsza tutaj zawsze mówię o tym, że przede wszystkim też te sankcje osobiste. Osobiste są najbardziej dotkliwe, one przede wszystkim zmuszają do myślenia jak największej ilości ludzi. Nie tylko samych oligarchów, bo to jest wąska grupa, która jakoś sobie tam radzi, natomiast chodzi o tą szerszą grupę i cieszę się, że wprowadzanie tych sankcji jest w tej chwili stopniowo czynione, jeśli chodzi o kraje Unii Europejskiej. Natomiast pani redaktor, oni jeszcze zastanawiają się, jak bardzo Putin zmęczy przede wszystkim ich społeczeństwa. Mówię tutaj o przywódcach, prawda, ich społeczeństwa tą wojną, kiedy oni będą mogli mieć pretekst. No dłużej nasze społeczeństwa tego wytrzymać nie mogą, my musimy jednak działać iść w kierunku i w kierunku jakiegoś porozumienia. To jest bardzo niebezpieczne. To jest bardzo niebezpieczna gra i na to zwracam szczególną uwagę. Tak jakby rzeczywiście wyczekiwali, liberałowie szczególnie i socjaliści, żeby to ludzie w końcu, tak, zmęczeni tym, że nie wiem, nie ma węgla, nie ma gazu, że jest chłodno w domach, że są bardzo wysokie ceny paliwa, że jest inflacja i tak dalej, i tak dalej. I żeby oni jakby dawali na bazie tego takiego sprzeciwu, w ich ocenie no słusznie uzasadnionego, jakby taki glejt do tego, żeby rozmawiać wreszcie o jakimś poluzowaniu. To jest bardzo niebezpieczne i bardzo groźne i tak mogą czynić ludzie, którzy nigdy nie czuli ruskiego bata nad sobą. Ja mam nadzieję, że polskie społeczeństwo, i widzę, no bo potem widzimy i tu trzeba naprawdę jeszcze raz w każdym medium chylić czoła przed tym, co zrobili dobrego Polacy i robią nadal, bo nadal ponoszą skutki bezpośrednio tej wojny.
Cały czas pomagamy.
Tak, cały czas pomagają, jak nie bezpośrednio tutaj na miejscu, w Polsce, to również wiem, że ta pomoc dzięki Polakom płynie również, jest przekazywana dla wewnętrznie przesiedlonych w samej Ukrainie. Ukraińcy bardzo proszą, żeby też tutaj Polakom za to dziękować. Dlatego my jakby oprzemy się temu, jesteśmy w stanie wytrzymać po prostu więcej. No może poza Polską rozhisteryzowaną i prorosyjską opozycją, ale znakomita większość kraju jak najbardziej nie chce powrotu pod ruski but. W związku z powyższym uważam, że to są te zagrożenia, o tym należy mówić, również z europosłami rozmawiać o tym zjawisku, które będzie groźne.
I tutaj kropka. Beata Kempa, eurodeputowana Solidarnej Polski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję i pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.
Pozdrawiamy, a ja z Państwem na chwilę się pożegnam. Już za chwilę najnowszy serwis informacyjny przedstawi Piotr Kieraga, a przygotował go zespół Telewizji Republika.